Zaczynam od nieba. Korona drzew, schodzę płynnym ruchem w dół po pniu. Trafiam na grupę Ultegra. Nie pomijam natury oczywiście. Lekko ją ruszę. Dalej płynnym ruchem przechodzę wzdłuż ramy. Bezpośrednio w kierę. Trzymam ruch. Wchodzę w naturę, bliżej natury. Przemieszczam się półkolem i wracam. Wszystko lekko, przyjemnie i powrót. Natura jest cykliczna. Zwykle wraca się tam, skąd się przybyło. Gdzie początek, tam koniec. To stare tropy literackie i filmowe. I tak jest tutaj. Ale ładnie tu, naprawdę ładnie. Odpoczywam tutaj, cieszę się. Popatrzcie się. No super.